Kto to widział, żeby mikrofon spadł? Wow. Teraz, halo, halo. Jeszcze raz synchronizacja. No. Teraz chyba dobrze. Może dzisiaj miejsca wystarczy na srajfonie i na głowokamerce. Mryga lampka? Mryga. Dobra, lecim z tematem. Już na standardowej trasce. Witam Państwa na semestrze piątym. Przypomnę, zwolnię trochę, bo wiater będzie wiał, nic nie będzie słychać. Przypomnę tylko, że przedmioty są omawiane i oceniane w kontekście zostania frontasiem albo backendowcem. I tak, pierwszy przedmiot, programowanie aplikacji w języku JavaScript. Zdaje się, że przedmiot obieralny. No wiadomo, JavaScripta każdy jeden powinien trochę umieć. Czasem trzeba ubabrać ręce w czymś śmierdzącym. Jeżeli chodzi o sam przedmiot, z tego co pamiętam, wykładów więcej nie było niż było. Pan prowadzący miał chyba lepsze rzeczy do roboty. A same ćwiczenia, czy PS-y, czy jakich tam jego on tam nazwał, kto? Chyba ćwiczenia, czy PS-y. No przy komputerze w każdym razie też mi się za bardzo nie podobały, no. Ale ogólnie przedmiot jako przedmiot, żeby JavaScripta się nauczyć, to zatwierdzam, może takie coś być. Następny obieralny przedmiot, aplikacje webowe ASP MVC. ASP MVC to taki C-haszowy, kropka netowy, jakieś dziadostwo mnie tu lata. Framework.
No. Dobry przedmiot, no dobra koncepcja, żeby takiego czegoś się uczyć. Jakiś praktyczny tam projekcik był. Było to w dwuosobowych grupach. Chyba pierwszy raz, żem w grupie prawie nic nie robił, a drugi ziomeczek robił. Chyba pierwszy raz, żem siedział do drugiej czy trzeciej w nocy. W kontekście studiów. Bo ostatniego dnia już tam razem daliśmy po robocie. A właściwie ostatniej nocy. I prowadzony też dobrze ziomeczek. Młody, elegancki chłopak. To się wytnie. Zaraz znowu mnie o tęczę posądzą. Co ja tam napisał dalej? Zaawansowane techniki programistyczne. Z tego, co się orientuję i pamiętam, chodzi o wzorce projektowe. W paru żem miejscach pracował. Nie przypominam sobie, żeby ktoś mówił: no słuchaj, tutaj zastosujemy taki wzorzec, a tam taki, a tu jakąś fasadę, a tu kaskadę, a tu pyłek, a tu stryjek. Ale można poznać te wzorce i czerpać z nich inspiracje. Może jakieś triki w programowaniu obiektowym się komuś nasuną. Ogólnie wzorce to tam tak średnio bym powiedział, że są niezbędne do życia, ale poznać je, nie żeby wiedzieć, które jak dokładnie, tylko zerknąć, co można zrobić, na jakie kto inny pomysły wpadł, żeby rozwiązać pewne problemy, to polecam. Także załóżmy, że przedmiot dobry. Dalej. Narzędzia procesu tworzenia oprogramowania. Czyli jakieś SVN-y, gity, jakieś tego typu rzeczy, jakieś do wycieków pamięci, znajdywania, różne tam były. Po mojemu lepiej by się było skupić bardziej na gicie tylko, ale powiedzmy, że przydatne, no jak tam trochę tego będzie, nie zaszkodzi. Całkiem przydatny semestr póki co. Dalej. Programowanie aplikacji www.
Jeżeli chodzi o tam na komputerach robienie zadań, to chyba tam w jakichś JSP, JSF-ach. No, można było użyć czegoś nowocześniejszego, ale było jak było. Zawsze to człowiek się pobabrał w kodzie, coś pokombinował. Także spoko. Wykłady też były nie najgorsze. Znaczy dobre były wykłady, no. Nie powiem, że nie. Tutaj pan doktor, jeden z lepszych wykładowców, moim zdaniem. I to jedyny przedmiot, który mnie na tych studiach pokonał i żem miał poprawkę. Co prawda nie wrzesień, bo zimową, czyli tam z 2 tygodnie były na douczenie. Pierwszy raz, żem zaufał ludziom <laughs> z uczelni, z braci studenckiej, bo ogólnie to oni se tam założyli jakąś grupę facebookową, tam wrzucali jakieś gotowce, niegotowce, ściągi, materiały, się dzielili wszystkim. Ja tam Facebooka nie miał, dopiero żem go założył, jak gierkę zrobiłem i chciałem z tego Facebook Games czy czegoś takiego skorzystać, się tam zagłębić. To jakoś później było dużo. No ale chodziły słuchy, że pan doktor to się gdzieś wybiera i zara po egzaminie wyjeżdża i chce, żeby wszystkie ludzie miały zdane, żeby nie musiał na poprawkę przyjeżdżać i że będzie takie łatwiutkie i że wszyscy zdadzą. I się dobra, tak mówią, to tak będzie. I tam z Cezika, czyli tam ze stronki z materiałami oficjalnymi od wykładowcy, jakiegoś tam PDF-a, żem przyglądnął zraz i tyle było, poszedł, napisał, jakoś byle jak napisał. Tam na egzaminie coś tam o XML-ach, o XPathach, o SOAPach chyba głównie było, ale nie dam sobie głowy uciąć. Jakaś mucha mnie ciągle gryzie. No i żem tego nie zaliczył, dopiero później żem poprawił 2 tygodnie później. A okazało się, że w tej grupie oni później mieli jakieś z poprzednich lat egzaminy.
I trzeba mnie tam było się zapisać i je porobić i no, nieważne. Dostałem psztyczka w nos za moje, ja nie założę Facebooka. Nie, nie, nie. No ale poprawka jedna na studia to i tak zdecydowanie poniżej średniej. Dalej angielski. O tym już mówiliśmy. Inżynieria oprogramowania. Następny przedmiot, czyli diagramy UML, jakichś tam przypadków użycia, klas, ras. W sumie przebiegu taki, co pokazuje, co z czym gada i jak, to chyba tylko gdziekolwiek widziałem użyty. No może jeszcze klas, chociaż też nie bardzo. Bardziej to się tam jakieś obrazki rysuje, takie, żeby wyglądały wizualnie. Laczek na drzewie. Żeby tam wyglądały, żeby widać było tam, o co chodzi, jakieś proste to z tym gada, tutaj obrazek bazy, tutaj logo czego innego i one mają gadać i to wysyłać tamto, a nie tam jakieś UML zgodne ze specyfikacją taką, a sraką. Także myślę, że przedmiot, żeby cały przedmiot z tego robić, to nie. Można by jakąś animację czy coś. A to nie. Nie bardzo. No ale jak na te studia, to semestr całkiem potrzebny. I to tyle na piątym. Widzimy się na szóstym. Bye bye. Cholerna mucha. Ty dziadu.